Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Reakcja utleniania etanolu za pomocą manganianu 7 potasu w środowisku kwasowym przebiega zgodnie z równaniem. Wybierz współczynniki stechiometryczne w podanym równaniu reakcji chemicznej metodą bilansu jonowo-elektronowego. Wskaż utleniacz i reduktor. No to najpierw lecimy dysocjację jonową. Alkohole nie ulegają dysocjacji, więc przepisujemy. Następnie mamy sól, czyli mamy tak, metal, ilość plusów zgodna z wartościowością. Następnie mamy resztę kwasową kwasu HMnO4, czyli mamy tutaj po prostu minusa. Następnie mamy sam kwas, czyli będzie 2H+ plus SO4 2 minus. Następnie mamy kwas karboksylowy i tutaj jest na odwrót. Najpierw mamy resztę kwasową, a później mamy kation wodoru. Lecimy dalej. Mamy tutaj sól, będziemy mieć Mn i tutaj będzie 2+ plus SO4 2 minus. Jedziemy dalej. 2K plus plus SO4 2 minus, no woda sobie zostaje, wiadomo. Dobra. I teraz tak. No widzimy, że na pewno mamy tutaj zmianę stopni utlenienia, jeżeli chodzi o mangan. Skąd to wiemy? Bo mamy za pomocą manganianu 7 potasu, czyli mangan tutaj sam w sobie ma stopień utlenienia 7, a potem mamy na 2+, czyli to bankowo jest utleniacz. Natomiast reduktorem tutaj będziemy mieć ten alkohol. Ok, ale musimy to zrobić tym bilansem, więc stąd będziemy mieć tak. Utlenianie, czyli CH3, CH2OH, bo to nasz reduktor, woda. Dlaczego tak? No bo musimy tutaj przeprowadzić dysocjację jonową i otrzymujemy CH3, COO minus i z tego mamy H+.
Liczymy to H. Tutaj mamy 3, no to to są te 3. I mamy 2, 1, czyli łącznie 3 i jeszcze 2, czyli 5. To my tu będziemy mieć 5. To mamy 1 minus, 5 plusów. To musimy tutaj dodać 4 elektrony, aby tutaj było 0, to jak po tej stronie. Redukcja. Ok, no to tutaj z tym manganianem będziemy mieć Mn O4. Tutaj działamy na wodorach, czyli będzie H+. No i tutaj mamy Mn 2+, H2O. No to zaczynamy od pierwszej rzeczy, która nam się tu nie zgadza, to jest tlen. Czyli tutaj dajemy czwóreczkę. Tym samym zwiększamy ilość wodoru. 4 razy 2 to jest 8. No i tyle w sumie. Dobra, czyli tak, z tej strony mamy 8 plusików, 1 minusik, tu mamy 2 plusiki, no i 0. Czyli żeby to nam się zgadzało, musimy tutaj dodać 5 elektronów. I teraz tak. Dlaczego? Bo minus 1 dodać 8, minus 5, bo to są elektrony, da nam to dodatnie 2. No i wtedy nam się to zgadza, co nie? Ok, czyli teraz tak. Tutaj mamy 5 elektronów, tutaj mamy 4 elektrony, czyli tu lecimy razy 5, a to lecimy razy 4. Tu mamy razy 5 to, czyli jest 5. CH3. W sumie możemy to tutaj wrzucać w tą reakcję, którą mamy. Czyli 5 leci tu. Potem patrzymy. Razy 4 jest tam, gdzie jest MnO4, czyli tu pójdzie czwórka. Z H2SO4 tutaj nic nie mamy, to będziemy na potem robić. CH3 tu jest znowu piątka, bo to mamy stąd. Czwórka nam idzie przed MnSO4. K2SO4 będziemy musieli sobie wyliczyć sami i jeszcze czwórka nam, to nie będzie czwórka, to też będzie trzeba wyliczyć. Dobra, no to teraz tak. Tu mamy 5, tu mamy 5, zajmujmy się może potasem. Tutaj mamy 4 potasy, tu mamy 2 tylko, to damy tutaj dwójkę. Hop. Tym samym zwiększam ilość reszt kwasowych, czyli SO4, czyli tutaj też Tylko tą czwórkę mam dotąd i tutaj. Czyli ja tych SO4 mam 6. To tutaj daję szóstkę. I jeszcze trzeba tutaj posprawdzać wodory. No to tutaj troszeczkę tego będzie. Będziemy sobie wykreślać. Ta piątka idzie nam do tego, tak samo jak tu, to tych nie liczymy, nie ma sensu. I potem tu już z tą dwójką będziemy wyliczać, ale to z tą piątką do tego, to jest tak samo jak z tą piątką do tego. Czyli tak właściwie z tego mamy 10 i zapamiętujemy 10. Tutaj nie mamy, tutaj 12. Czyli tych wodorów mamy 22, te nam się tu zredukowały, tu nie ma wodoru, tu nie ma wodoru, a tutaj mamy 2. Czyli te 22 dzielimy na pół i to będzie 11. To jeszcze zapisujemy, że utleniaczem jest tutaj podwójna sól, hop, a reduktorem etanol. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.